Witam was wszystkich bardzo serdecznie 19 grudnia, czyli w 19 odcinku Pokemonowego kalendarza adwentowego. Oczywiście jeśli seria wam się podoba, to miło by mi było, gdybyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję oraz jakiś komentarz, a na razie już bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy! A dzisiejszym Pokemonem, którego będziemy omawiać, jest CRYOGONAL. CRYOGONAL został dodany w generacji piątej i posiada typ lodowy. Jego oryginalna japońska nazwa to, jeśli dobrze wymawiam, Kurisio i oznacza to mróz oraz geometrię. Ma ponad metr wzrostu i waży przy tym 148 kg. Posiada jedną abilitkę, jaką jest Levitite. Dzięki tej abilitce jest odporny na ruchy fizyczne i specjalne o typie ziemnym. CRYOGONAL wyglądem przypomina płatek śniegu zrobiony z kawałków niebieskiego metalu lub lodu. Ma także groźnie wyglądającą twarz i coś w rodzaju błękitnych, okrągłych zębów. Posiada także niebieskie oczy. Kiedy jego temperatura ciała wzrasta, zmienia się w parę i znika, ale kiedy temperatura spadnie, powraca do swojej lodowej formy. Te Pokemony rodzą się w śnieżnych chmurach. Używają lodowych łańcuchów do chwytania ofiar. U tego Pokemona nie wyróżnia się płci, można powiedzieć, że jest po prostu bezpłciowy. CRYOGONAL jest jedynym Pokemonem, który może nauczyć się Solar Beama przez poziom, ale nie może się nauczyć ataku Sunny Day w żaden sposób. CRYOGONAL zadebiutował w 79. odcinku serii Czerni Biel. Nie posiada on aktualnie żadnych ewolucji ani preewolucji. A tak wygląda jego Shiny. No i to by było na tyle z tego odcinka. Wiem, że jest trochę krótki, ale no sorry, taki Pokemon. Oczywiście jeśli film ci się spodobał, to miło by mi było, gdybyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję, a na razie dzięki za oglądanie. Mówił Xayan, siema.